Dzień dobry, nazywam się Łukasz Kołakowski, jestem członkiem zespołu zajmującego się rozwojem oprogramowania do urządzenia, jakim jest Axes ADW. ADW, czyli analizator danych wypadkowych, jest narzędziem do prowadzenia ekspertyz stanu technicznego pojazdów samochodowych. Urządzenie to jest używane przez takie osoby jak rzeczoznawcy, biegli sądowi, technicy policyjni z zakresu przestępczości samochodowej, likwidatorzy szkód komunikacyjnych w stowarzyszeniach ubezpieczeniowych. Co takie urządzenie robi? Przede wszystkim odczytuje informacje z rejestratora zdarzeń drogowych oraz skanuje wszystkie systemy znajdujące się w pojeździe w celu odczytania kodów usterek i towarzyszących im ramek zamrożonych zawierających istotne informacje dotyczące wystąpienia każdego z błędów. Urządzenie to łączy się przez złącze diagnostyczne OBD w pojeździe oraz bezprzewodowo bądź też przewodowo z laptopem bądź komputerem. Teraz wytłumaczę Państwu też, czym jest rejestrator danych. Potocznie nazywany również czarną skrzynką, odpowiada za zapis szczegółów dotyczących stanu pojazdu podczas wystąpienia zdarzenia drogowego. Głównie tutaj chodzi o informacje o zmianach parametrów pojazdu przez ostatnie 5 sekund przed zdarzeniem, informacje o przebiegu samego zdarzenia, informacje o aktywacji systemów bezpieczeństwa podczas tego zdarzenia, tutaj na myśli przykładowo np. Poduszki powietrzne czy napinacze. Zazwyczaj rejestratory mają możliwość zapisu wielu zdarzeń, zarówno tych, podczas których nastąpiła detonacja poduszek powietrznych, jak i tych, przy których aktywacja ładunków pirotechnicznych nie była wymagana. Coraz więcej pojazdów posiada takie systemy na wyposażeniu. Między innymi w Stanach Zjednoczonych od 2014 roku wszystkie produkowane pojazdy mają obowiązek posiadania takiej funkcjonalności, natomiast w Europie od 2022 roku będą musiały tą funkcjonalność obowiązkowo posiadać wszystkie nowe modele, nowe generacje pojazdów oraz od 2024 roku już bezwzględnie każdy nowy pojazd będzie musiał posiadać taką funkcjonalność. Do czego służą informacje z takiego rejestratora danych? Przede wszystkim jeśli chodzi o ostatnie 5 sekund przed wystąpieniem zdarzenia, można z tych informacji uzyskać takie szczegóły jak to, z jaką prędkością jechał pojazd, jak była ustawiona kierownica, jak był wciśnięty pedał gazu, pedał hamulca oraz inne dodatkowe funkcje tyczące się samego już prowadzenia pojazdu. Przebieg samego zdarzenia to głównie tutaj chodzi o przeciążenie działające na pojazd podczas zdarzenia, żeby móc ustalić, czy faktycznie było to uderzenie od przodu, od tyłu, czy od której strony, czy na przykład pojazd się przewrócił. No i informacja o aktywacji systemu bezpieczeństwa, czyli głównie, żeby ustalić, czy dane poduszki, ewentualnie które poduszki powietrzne się uruchomiły, też są informacje, w jakim czasie się uruchomiły, żeby też zobaczyć, czy faktycznie dane detonacje systemów bezpieczeństwa faktycznie miały miejsce przy danym zdarzeniu drogowym.
Teraz czym są ramki zamrożone? Sterownik w pojeździe ma możliwość zapamiętywania zdarzeń dotyczących nieprawidłowej pracy systemów. Rejestruje w postaci znanych już pewnie Państwu kodów błędów. Oprócz kodu błędu może zapisać również szczegóły dotyczące warunków panujących w pojeździe w momencie wykrycia danej nieprawidłowości. Informacje te nazywane są ramką zamrożoną. Dane, jakie nas interesują w ramkach zamrożonych, to głównie przebieg pojazdu i czas, w jakim wystąpiła dana usterka. Dzięki tym właśnie dwóm funkcjom, czyli rejestratorowi danych oraz odczycie ramek zamrożonych, można ustalić przebieg już udziału danego pojazdu w zdarzeniu drogowym oraz ocenić, które uszkodzenia pojazdu wystąpiły faktycznie w trakcie wystąpienia danego zdarzenia drogowego. Przykładowo może wyniknąć z tego taka informacja, że na przykład już po wypadku ktoś celowo na przykład podmienił sterownik na jakiś inny, co często bardzo łatwo tutaj można zobaczyć. Można też zobaczyć, w jakim czasie nastąpiły wszelkie uszkodzenia, czyli na przykład czy jakieś uszkodzenie nie wystąpiło już przed i ktoś chciał, że tak powiem sobie, podpiąć to pod dane zdarzenie drogowe. Widać też, jeśli chodzi już o funkcjonalność rejestratora danych, czy na przykład ktoś celowo na przykład zahamował, czy ktoś celowo przyspieszył, czy też gdzieś skręcił. To wszystko często bardzo wyraźnie widać i w połączeniu z wszystkimi innymi dowodami, jakie są zebrane przede wszystkim z miejsca zdarzenia tutaj przez policję, można bardziej szczegółowo odtworzyć przebieg danego zdarzenia.